No, you can't fight forever. You can't fight forever.
Siemaneczko, siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kacper, witam was w kolejnym challenge'u na moim kanale. Na samym wstępie tylko powiem, że byłem aktualnie u dentysty. Nagrywam to, ponieważ później nie będę miał czasu. No i możecie nieraz słyszeć, że będę jakiś miał problem z wymową. Także proszę się nie czepiać. Dodatkowo następną sprawą jest tak. Tak, no właśnie. Było wiele komentarzy odnośnie draftów, jakie miałbym zrobić. Ze 100% zgrania, losowy draft. Tutaj z tym losowym draftem jest, to jest pomysł zarąbisty i powiem wam, to będzie zrealizowane, ale dopiero po nowym roku. A następnie jest europejski draft, najwolniejszy draft, najsłabszy draft, kolorowy draft. Ok, wszystko będzie zrealizowane. Dziś wziąłem sobie na warsztat draft europejski. Proszę bardzo. Jedziemy z formacją. No jakichś tutaj zadowalających formacji dla mnie nie ma, ale jest 4-3-3 ofensywnie formacja, dzięki której wygrałem drafta. I zaczynamy. Zawodnikiem z Europy jest Portugalia czy Francja. Wybieramy Franka Ribéry'ego. Będzie bardzo... O, ho, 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 Vardy! Record breaker Vardy czy Robert Lewandowski? Robert Lewandowski. Chociaż ja zawsze czepiam się o to, że kto mu dał IFA. Holandia. Jedyny to tutaj jest właśnie Holender z Europy. Albo jeszcze nie wiem, czy Mkhitaryan... Armenia jest w Europie? No jest! Armenia w Europie. Jest! Dobra, bierzemy Mkhitarjana. Powiem wam, sam się zagiąłem. Ho, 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 Holender. Czy to by było takie... Tu mamy samych, nie, jednego nie Europejczyka. No, ja bym tu postawił na Rakieticia, bo w sumie Chorwat jest doskonały, jak dla mnie. Następnie on to tutaj chyba zbytniego dużego wyboru nie będę, znaczy no, to ja to gadam, zbytnio dużo zastanawiał się nie będę. Wezmę bodajże Santiego Cazorlę albo Mathieu Valbuenę, tylko że Zobaczmy pod zgranie. Valbuena jest Francuzem. Wezmę Valbuenę. W sumie go przestawię tu i będzie miał z tym, z Riberim zgranie. Okej, jest João Moutinho. Jest i Schweinsteiger. Wiecie co, ja mam zaufanie do Bastiana, ale i Kajem Gündoganem nie grałem, a Bastian nie będzie miał już zgrania z Riberim, no. Gündogan, jaką masz pracowitość w obronie? Średnią. Średnio też to widzę. Ale dobra, bierzemy Gündogana. Tutaj no, kurwawa, no, kurzawa. Kurwawa. Kurzawa. Nie, Matip odpada. Kajer. Arribas. Reid. Szczerze mówiąc, ten Reid to jest chyba najlepsza opcja. Kolejnym zawodnikiem jest Daniel Astori. No jeszcze jest Belg, ale ten Belg to już w ogóle. Dajmy sobie z nim spokój. Srna. On w sumie miałby zgranie z kolegą tutaj Rakiticem. Jest jeszcze Carvajal, też by miał zgranie z Rakiticem. I to chyba wezmę sobie właśnie Carvajala. Bramkarz. Kurde, Diego Alves jest z Brazylii. Kurde, nie, ten Reid nie jest Europejczykiem, widzicie? Ale dałem ciała. Dobra, będę go i tak go zmienię, nie? Pomyliłem się, no i właśnie staram się zwracać uwagę na te małe pomyłki. No niestety się pomyliłem, Reid nie jest z Europy, bo jest z Australii. Zagapiłem się znowu. Asmir Begović, choć jakbym mu ufał, to już mu nigdy nie zaufam. Patricio... No. Jakiś najgorszy to on tu nie jest, a może mieć zgranie z kimś. Weźmiemy tego Rurera. Następnie na obronę idzie Manolas. Już wyrzucamy Reida. Dobra. Na prawą obronę jest Florencji. Na środek Per Mertesacker, ale ja tego nie widzę pod żadnym pozorem. Florencji myślę, to jest najmądrzejszy wybór w tym momencie. A nie, z Kanadyjczyków nie chcę. Bierę tego. Walikota, Palikota.
Biglia jest z Argentyny, ale weźmiemy sobie Cazorla. Coś tak teraz pod angielską ligę idziemy. Muniain tutaj. Zbytniego wyboru nie mam. Strasznie słabe karty, strasznie. Myślałem, że coś fajnego tu wypadnie, a tu Jasiu Konkol. Strasznie, to jest w ogóle. Turek jakiś. Może coś teraz. Mandzukic. Nie byłby najgorszym wyborem. No już tutaj go wrzucę gdzieś na rezerwę. Taki włosko-niemiecki skład. Sun, Debuchy, Arribas czy Debuchy. W sumie mógłby być tam Debuchy. Tak go w sumie chyba nie użyję. No w końcu, Jezu! Nie! Nie może być! Nie teraz! Nie w tym drafcie! Jasna makrelo! Serio! Jeszcze menagier. Totalna załamka. Totalna załamka, serio, bo... A, zresztą myślałem, kurde, ten Suarez na motmie, to co by się nim grało? Dobra, moi drodzy, tak wygląda cała siła draftu, ja zaraz wracam. Moi drodzy, ja już jestem, wyciągłem tyle, ile mogłem wyciągnąć ze zgrania. Tak to mniej więcej się prezentuje, a my zaczynamy nasz europejski draft. Jak możecie, to nie bójcie się, wszystkie pomysły zostaną wykorzystane. Lewandowski. Lewandowski. Jest boski jak boski Roman. Mkhitaryan. Mkhitaryan do Lewandowskiego. Lewandowski! 1-0. Pierwsza akcja na bramkę naszego rywala. I strzelamy bramkę na 1-0. Popatrzmy jeszcze raz, jak pięknie Robert strzelił tą bramkę po długim rogu. Nasz rywal ma bodajże na bramce Petra Czecha. Czech, kurczę, taki świetny gracz, a puścił taką, kurde, bramkę. No zbytnio nie miał nic do powiedzenia. Robert tam znalazł się pięknie, no i rzut wolny. Do piłki podchodzi Lionel Messi. Aj, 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 tutaj Już nam chciał narobić problemów Messi. Wyjazd z tą piłką, panowie. Wyjazd, dobrze. Messi jest kurczę mały, a... Oj, oj, oj.
O kurwa!
Carvajal do Mkhitarjana. Mkhitaryan. Czy będzie piłka na lewego? Jest piłka na lewego, ale Petr Czech od razu ją gasi. W takiej w miarę fajnej formie. Mkhitaryan, ależ się pięknie przedarł. Mkhitaryan do lewego. Lewandowski! Petr Czech.
No, God! No, God, please, no! No!
Co to Henryk gra, to się w pale nie mieści. Frank Ribery. Ribery dorzutka i nie ma drugiej bramki. Petr Czech, no na razie myślę, że jak strzeliłbym bramkę na dwa, to zabiłbym mecz. Także czas strzelić tą bramkę i skończyć z rywalem. I Rakitic!
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Coś ty odczynił teraz. Zaskoczył mnie, bo to miało iść do Lewantrolskiego, nie? Ajajaj, Ribery! Ależ się tam Francuz przedzierał. Piłka do Cristiano, Cristiano przerzuca sobie piłkę. Czy uderzy na bramkę nasz rywal Ruffier? No i można powiedzieć, że siła złego na jednego. Pięknie jeszcze piłka do Mkhitarjana. Mkhitaryan! Mkhitaryan! Wypuścił sobie piłkę przed siebie, ale został tam gdzieś zahaczony. I koniec pierwszej połowy. Bardzo fajna połowa w naszym wykonaniu. Jak można zauważyć, prowadzimy znacznie, a nie, przepraszam, nieznacznie, ale nasz rywal też nie robi nic specjalnego. YouTuberem już to tak nazwę, nie? Takie ciężkie słowo. YouTuber tymczasem! Ajajaj, jeszcze Ribery i byłoby dwa, ajajaj. Aj, piłka znowu do Bale'a, Bailey! O, co zrobił Ronaldo, ale był na spalonym. Ho, ho, ho. Cristiano. Cristiano. Ronaldo, ale się urwał, o Jezu. No i to jest, kurde. Cholera, nienawidzę tego. Nienawidzę tego, jak się mi w taki sposób bramki strzela. Czegoś takiego, jak ktoś jedzie sztuczkami.
Pach, jebie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Parę sekund zabija mecz. No niewiarygodne. I to my dominowaliśmy i to jest, kurde, najśmieszniejsze. No, ten Rujer jest właśnie za malutki, no.
Po meczu. Zabił nas Cristiano Ronaldo, nasz rywal. Nie wiem, czy zmienił się za konsoletą z kimś, czy nie. Lewandowski niestety. Koniec meczu. Zawodnikami z Europy nie gra się najgorzej, ale też nie najlepiej. Nie ma tych opcji wyboru, nie ma tu zbyt solidnych obrońców. Wybierałem jak mogłem, starałem się, kurczę, postaram się, żeby ten odcinek w miarę jakoś tak paczki za 5K i zaczniemy od tego. Brawo! Dostałem obrońcę, którego nawet bym nie chciał widzieć. Tak mi to jest niepotrzebne. Jedziemy z najlepszymi paczkami na świecie teraz. Trafi się Cristiano Ronaldo, proszę na Państwa ekranach. O! Llorente, opowiem Wam teraz, zaskoczyłem się i to tak pozytywnie, no z 1000 będzie stał. No i teraz wypadnie Leo Messi. Patrzcie, jestem tak zadowolony z tej paczki, że normalnie nie wiem. O ja, no prawie Messi. Ale nie to, to niestety defor. Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten europejski draft. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, że no w sumie powiem Wam tak. W ramach wynagrodzenia otworzę paczkę za 50k. Może stracę, może nie, ale w ramach wynagrodzenia, że ten draft nie był taki długi. Alves, fajnie, tylko że no niestety paczka się nie wróciła. Dobra, w ramach tego wszystkiego, tak jak mówię, jeżeli Wam się podobało, zostawcie 15 łapek w górę. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek i że zostawicie te 15 łapek, co zmotywuje mnie do następnego challenge'a, który już w niedzielę. I jak zostawicie te 15 łapek, to będzie super. I jeszcze komunikat. Tak jak mówię, jeżeli chcecie ze mną grać, nie ma problemu. Piszcie, ja wam odpisuję albo wkleję jakąś adnotację nawet z moim nickiem na PS4. Pamiętajcie, gram na PS4. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko, pamiętajcie o 15 łapkach i do usłyszenia w następnym challenge'u na moim kanale, który już w niedzielę. Cześć!